T V G dziewięć, Niezależna Telewizja Internetowa, prezentuje T V G dziewięć, dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące jedenastego, Sąd Rejonowy w Gdyni. Dzisiaj ma się odbyć tu sprawa Dody i Nergala, ale sytuację wykorzystał również znany nam Romuald Piątek, aby w świetle cycków Dody naświetlić swoją sprawę po raz kolejny. No przypomnij dla tych, co nie wiedzą, no o co walczysz.
To jest tak sprawy zwany wyrok niewykonany o rentę wypadkową, a to jest zmowa w województwie pomorskim i sędziów, i prokuratorów. Natomiast wszelkie skargi składane w instytucjach centralnych wracają do nich samych, no więc skutek wiadomy.
Mhm.
W związku z tym wniosłem tak zwany subsydiarny akt oskarżenia. On jest w tej chwili w Warszawie, siódmego lipca w Sądzie Okręgowym na ulicy Chopina, to jest od Alei Ujazdowskich, będzie sprawa, czy ja jestem uprawniony do wniesienia subsydiarnego aktu oskarżenia. Wiadomo, że jeśli złamią prawo, to, to mi pozostanie już tylko Trybunał Konstytucyjny i Tusk, Seremet jako zdrajcy staną przed sądem. Nie ma innej możliwości.
Mhm.
Tak, tak wielu pokrzywdzonych, jakich u nas jest w Polsce, a wszyscy sobie rżną głupa, łącznie z politykami, adwokatami, dziennikarzami, no to nie ma o czym mówić więcej.
Przypomnij mi. Co? Ty już walczysz ile? Ponad dziesięć lat, tak?
Od wyroku przyznającego mi rentę wypadkową jest dziewięć lat. Z tym, że to poszło do...
Tak. No przyznając, ale to był nieprawomocny wyrok, wrócił, tak.
Tak. Z tym, że ja sobie dałem tak zwaną świętą cierpliwość, to poszła sprawa poprzez Sąd Najwyższy i aż do Trybunału w Strasburgu.
Tak. Aha. Ale najważniejsza rzecz, yy, największy no przekręt, czyli przypomnijmy, że sędziowie nieuprawnieni w pierwszej i drugiej instancji orzekał ten sam sędzia.
Sędziowie nieuprawnieni. Tak, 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 tak. A przede wszystkim łamanie, tak jak teraz z tego artykułu czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści siedem K P K, czyli jeśli jest jakakolwiek wątpliwość stronniczości, to nie może ta osoba się daną sprawą zajmować.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak jak poszło poprzez Trybunał w Strasburgu, tak poszło z powrotem do mnie.
Mhm. Mhm.
W związku z tym wniosłem oskarżenie do prokuratury, tu jest Damian Bojke, to tam jest na dole, tam Bojke jest, odmownie.
Mhm. Tak.
No, w sądowym postępowaniu nadzoru nad, nad prokuraturą sędzia bandyta Krzysztof Więckowski, tu w tym sądzie rejonowym Gdynia, nie dopuścił mnie tak samo do głosu.
No więc co zrobiłem? W związku z tym, że z artykułu sto jeden paragraf dwa K P K, który mówi, że oskarżenie przeciwko osobom z oskarżenia, z oskarżenia publicznego jest przeterminowane po roku, no to wniosłem przeciwko tym prokuratorom i temu sędziemu.
Mhm. Mhm.
No i tak samo ciągle machlojki. W związku z tym zacząłem demonstrować.
Mhm.
Jak zacząłem demonstrować, zaczęli, czterokrotnie mnie zatrzymali. Tu za pierwszym razem cztery godziny mnie zatrzymali, w Gdańsku dwie godziny.
No już mamy panów z policji, nie wiem, czy, czy przyjdą do nas?
Po, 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 pod, pod tym, pod yy, Urzędem Rady Ministrów zawieźli mnie coś na Wilczą, a gdy, a piątego pod Urzędem Rady Ministrów zawieźli mnie do szpitala psychiatrycznego.
Mhm.
Także te, te jak Hołdę, te jak innych, te jak teraz Kaczyńskiego, to jest ich metoda po prostu.
Mhm. Tak. A tu widzę, że walczysz też o sprawy innych, tak? I o sprawy systemowe już takie.
Tak, bo, tak, bo to jest z tych postulatów, które mają te wszystkie organizacje.
Aha. W tej chwili z kim nawiązałeś współpracę? Z, z panem Jachnikiem, tak?
Z panem Jachnikiem, Stowarzyszenie, Stowarzyszenie Rawskie, potem i tak dalej, i tak dalej.
Z afery Bezprawie? Aha, Porozumienie Rawskie. Mhm.
Tak, ten komplet z lewej strony to jest.
Mhm.
Także, tak, tak, komplet, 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 cały komplet. Jest Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Nie, panie, z tej strony nie, tam z lewej, z lewej. Jest Stowarzyszenie Wolnego Słowa. Yy, dziennikarze są zawiadomieni, Naczelna Rada Adwokacka tak samo, ale oni po prostu w tej chwili na razie nic nie odpowiadają.
Mhm, dobra.
No, ciekawy jestem.
Dobra, myślisz, że tu dzisiejsza sprawa i te cycki Dody ci coś pomogą tutaj w tym w naświetleniu twojej sprawy?
No nie wiem, no ja, ja do telewizji to mam od dwa tysiące ósmego roku zgłaszane pisma.
Może? <laughs> Aha. Aha.
Tak wiele złożone.
No widzę, widzę, że reporterzy, kto, skąd jest ten pan? Nie.
No nie wiem, to jest czas, nie wiem. To jest...
No ale się interesują.
Tak, no, ale co z tego, jak, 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 jak przykładowo dwudziestego czwartego maja przyszli reporterzy Dziennika Bałtyckiego, yy, sfilmowali, przeprowadzili wywiad, ale co, cisza jest, prawda?
Ale nie, ciekawe, pewnie nikt nie, i tak im nie puszczą tego, no. No tak. Mhm. Mhm. Mhm.
No bo to jest tak, że to jest cała ta zmowa w całym województwie pomorskim, nie potrafią się przebić. A gdyby oni nadali bieg, to by tylko dwunastu sędziów poleciało z postępowania cywilnego. A teraz jest oskarżonych przeze mnie będzie, bo po pierwszym wyroku skazującym ja żadnego nie popuszczę. To będzie około dwustu osób i to jest większość sędziów prokuratorów.
Mhm.
Bo nie można uznać, że co prokurator sędzia nie zna prawa?
Mhm.
I proszę, jak, jak się do prokuratury generalnej składa skargę, no to skarga idzie według właściwości do tego prokuratora lub sędziego, który właśnie, jak, którego ja oskarżam.
Aha, czyli sam, sam ma skargę na siebie, tak?
Tak, tak, tak. No, no.
Przeciwko sobie rozpatrzyć.
No to jest tak powszechne, że aż, aż, aż.
Tak, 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 to, to akurat znam też dobrze.
A tutaj jak szesnastego listopada y, ukradłem, to mam odpowiedź Komendanta miejskiego policji, że ma się zwrócić do prokuratury.
Mhm. Mhm.
Bo to sprawa prokuratorska, tylko czemu sędziowska nie jest? Bo to jest tylko po to, żeby ukraść, żeby nie nadać biegu.
Mhm.
No i tam stoją ta lewica, co demonstruje w związku z postawieniem przeciwko temu Nergalowi zarzutów.
Mhm. Mhm.
Tak kryją prokurator prokuratora, sędzia sędziego, że lepiej nie mówić.